Zapraszam Cię do modlitwy, która zakończy Twój dzień w pokoju i bliskości z Bogiem. Wszechmogący Boże, dziękuję Ci za ten dzień, za każdą radość, która była darem Twojej miłości i za wszystkie trudności, które uczą mnie zaufania. Przebacz mi moje błędy i zaniedbania. Pomóż mi jutro być lepszym człowiekiem, pełnym miłości i pokoju. Panie, oddaję Ci moje troski i lęki. Proszę, wypełnij moje serce spokojem i prowadź mnie na Twoich drogach. Pobłogosław mnie i moich bliskich tej nocy. Niech Twoja miłość otacza mnie, a Twój anioł strzeże mojego snu. Amen. Teraz zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o tym, co dziś dobrego wydarzyło się w Twoim życiu. Podziękuj Bogu w sercu za te małe i wielkie błogosławieństwa. Pamiętaj, że niezależnie od tego, jak trudny był ten dzień, Pan zawsze jest blisko. On zna Twoje serce i pragnie, abyś znalazł pokój w Jego miłości. Jeśli poczułeś ukojenie, podziel się tą modlitwą z innymi. Subskrybuj nasz kanał, aby codziennie razem z nami szukać duchowego wsparcia. Dobranoc i niech Bóg Cię błogosławi. W celu podniesienia jakości nagrania głos narracji został wygenerowany komputerowo.